Cześć, jak zwykle w niedzielę zapraszam Was do wspólnego tłumaczenia zdań. Dzisiaj będziemy tłumaczyć zdania z czasownikami, które zapewne przydadzą Wam się nieraz w codziennych rozmowach w języku niemieckim. Pierwsze nasze zdanie dzisiejsze to: wszystko mi popsuł. Jak powiedzieć e, popsuć po niemiecku? Po niemiecku popsuć to vermasseln. Vermasseln właśnie w takim kontekście, że on popsuł mi urlop, on popsuł mi moją pracę, on wszystko mi popsuł. Er hat, mamy tutaj zdanie w czasie przeszłym oczywiście, więc powiemy er hat, mi, czyli komu, czemu, mi, mir, wszystko, alles i na końcu vermasselt. Er hat mir alles vermasselt. Vermasseln, popsuć. I tak jak mówiłam, możemy mm, powiedzieć na przykład, że on popsuł mi urlop. Er hat mir den ganzen Urlaub vermasselt. On popsuł mi cały urlop. Czyli mamy czasownik vermasseln. Ale słuchajcie, w takim znaczeniu y, zepsute pożywienie, zepsute mięso, y, jeżeli jakieś jedzenie jest zepsute, y, to tutaj użyjemy jednak innego czasownika. I mam dla Was dwa zdania. Mięso jest zepsute i bez środka konserwującego krem zepsułby się. Yy, właśnie. <clears throat> Jak powiedzieć, że żywność jest zepsuta? Nie użyjemy tutaj czasownika vermasseln, tylko użyjemy, słuchajcie, tutaj czasownik verderben. I to jest właśnie tego czasownika użyjemy, gdy chcemy określić, że mięso się zepsuło, jabłko jest zgnite, jest zepsute, to będzie właśnie czasownik verderben. Mięso jest zepsute. Das Fleisch to mięso, das Fleisch ist i tutaj na końcu musimy użyć Partizip zwei od czasownika verderben i to będzie verdorben. Das Fleisch ist verdorben. Bez środka konserwującego krem zepsułby się. Tutaj mamy tryb przypuszczający, zepsułby się, czyli musimy powiedzieć to zdanie w Konjunktiv zwei, ale zaczniemy je od bez środka konserwującego. Konserwierungsmittel to środek konserwujący, bez to ohne, po ohne mamy, używamy biernika zawsze, czyli nasz niemiecki akuzatyw, dlatego powiemy ohne ein Konservierungsmittel i teraz Konjunktiv zwei. Konjunktiv zwei jest bardzo prosty, tak jak pamiętacie, na miejscu drugim pojawia się würde, odpowiednio odmienione, a na końcu pojawia nam się bezokolicznik, czyli w tym przypadku verderben. Würde die Creme verderben. Spójrzmy na te zdania. Das Fleisch ist verdorben. Ohne ein Konservierungsmittel würde die Creme verderben. I nasze ostatnie dzisiejsze zdanie, też czasownik powiązany trochę z psuciem, to marnuję. Marnuję tutaj swój czas.
Jak powiedzieć e, marnować, marnować czas, marnować pieniądze, marnować swoją siłę, marnować swoją energię. Um, użyjemy czasownika verschwenden. Verschwenden to marnować. Ich verschwende tutaj, hier, meine Zeit. Ich verschwende hier meine Zeit. Marnuję tutaj swój czas. Zapamiętajmy więc te trzy czasowniki. Vermasseln to psuć, popsuć komuś humor, popsuć komuś urlop, popsuć komuś wszystko. Czasownik verderben to psuć żywność, czyli jabłko jest zgnite, mięso jest zepsute, szynka jest zepsuta, czyli tutaj bardziej verderben czasownik jest powiązany z mm, żywnością. I czasownik nasz ostatni, czyli verschwenden, to marnować, marnować czas, marnować pieniądze, energię, siły. Do zobaczenia już za tydzień w kolejnym tłumaczeniu zdań.